Zaczynamy naszą katechezę znowu z miejsca nietypowego, bo siedzę, jak widzicie, na łóżku. Siedzę na łóżku, dlaczego? Dlatego, że dzisiaj, słuchajcie, będziemy mówili o przykazaniu nie cudzołóż. I ktoś mógł pomyśleć, no bo nie cudzołóż, czyli ktoś mógłby pomyśleć, że tu o łóżko chodzi. W sensie, że nie możemy spać w czyimś łóżku. A ja na przykład, jak byłem w waszym wieku, to uwielbiałem na przykład spać u dziadków. Myślę, że część z was też bardzo lubi czasami na weekend albo w czasie wakacji pojechać do swoich dziadków. Więc o co chodzi? Że nie możemy spać w nie swoim łóżku? No chyba nie, bo nie zabieramy do dziadków swojego łóżka. Słuchajcie, ja mam swoje łóżko, to akurat nie jest <laughs> moje łóżko. Mam swoje łóżko, które ma ponad 2 metry długości. Tak a propos, <laughs> przykazanie nie cudzołóż. Słuchajcie, bardzo mocno mówi o szacunku do siebie i o wierności sobie. Dlatego, tak żeby wam te dwa słowa zapadły, zaczynam tak nieco humorystycznie. Już za momencik przenosimy się do salki, gdzie na poważnie zaczniemy dzisiejszą lekcję. Nie przejmujcie się, jak najbardziej możecie nocować u dziadków i spać w ich łóżku albo gdzieś na wakacjach jesteście. Nie cudzołóż, czyli nie zdradzaj. Nie cudzołóż, czyli bądź wierny i szanuj drugiego człowieka. Te dwa słowa, słuchajcie, szacunek i wierność. Chciałbym, żeby bardzo mocno wam dzisiaj zapadły w waszą pamięć. A my już przenosimy się do salki, gdzie kontynuujemy swoją dzisiejszą katechezę. Zaczęliśmy tak nieco humorystycznie. Moi drodzy, no to teraz ruszamy z podręcznikiem. Czyli książeczki otwieramy na stronie 36 i mamy lekcję numer 17. Dzisiaj będzie wycinanie, przyklejanie, a rysowania bardzo niewiele.
Przykazanie nie cudzołóż i przykazanie nie pożądaj żony bliźniego swego. A temat dzisiejszej lekcji: Jezus jest z ludźmi czystego serca. O czym więc mówi nam przykazanie nie cudzołóż? Moi drodzy, przykazanie nie cudzołóż mówi nam bardzo mocno o wzajemnym szacunku. Mówi nam o tym, że jeden człowiek powinien cenić i szanować drugiego człowieka. Mówi nam o tym, że jako ludzie nie możemy wykorzystywać drugiego człowieka do jakichś celów, by sami mieć fajniej, lepiej i lepiej się poczuć. Że każdy człowiek jako cały, czyli i nasz umysł, nasze myśli, nasze uczucia, to co czujemy, przeżywamy, ale też nasze ciało wymaga szacunku, że każdy jest niezmiernie cenny, niesamowicie wartościowy i nie możemy patrzeć na drugiego człowieka tylko jako na kogoś, kto ma sprawić, że na przykład nam będzie lepiej. Jako ludzie jesteśmy jakby sobie dani po to, byśmy się obdarzali dobrem, a nie wykorzystywali się nawzajem. A więc też w temacie mamy, że Jezus jest z ludźmi czystego serca, bo tu ważne, żebyśmy mieli też taką czystość intencji. Co to znaczy? Poważna sprawa. Żebyśmy mieli dobre intencje do siebie nawzajem. Żebyśmy chcieli dobra swojego, ale też drugiego człowieka, słuchajcie. Że nigdy nie może być tak, że kosztem drugiego człowieka ja sięgam po jakieś dobro dla siebie. Szacunek dla drugiego. Nie? I teraz zobaczcie. Szacunek do tego, co drugi przeżywa. Czyli kiedy chcę komuś coś powiedzieć, zastanowię się, czy temu drugiemu z tego powodu na przykład nie będzie przykro, nie będzie bardzo smutno. Nie? Tak samo szacunek, o tym też bardzo mocno mówi dzisiejsze przykazanie nasze. Szacunek do swojego ciała, słuchajcie, o którym chcemy mówić z szacunkiem, Nie oceniamy tego, jak drugi wygląda. W taki sposób, ale ty jesteś. Nie, gruby, chudy, mały, duży. Nie? Szanujemy się. Jeżeli chodzi o ciało, też zobaczcie, my z szacunku do naszego ciała zakrywamy dużą część tego ciała, szczególnie takie miejsca, które szczególnie tego zakrycia wymagają. To jasne, słuchajcie. I dlatego temu należy się szacunek. Dzisiejsze przykazania mówią nam też o miłości. Zobaczcie, że powiązane jest przykazanie nie cudzołóż z przykazaniem nie pożądaj żony bliźniego swego. W miłości musi być miejsce na to, co nazywamy wiernością. Dlatego, słuchajcie, jesteśmy sobie wierni. Dlatego, jak wiecie, nie wiem, w małżeństwie, chociaż czasami różnie to bywa, bo czasami się dzieją różne bardzo trudne rzeczy, słuchajcie, ale powinniśmy starać się być sobie wierni. Mąż żonie, żona mężowi. Wierzę, że wielu z was kiedyś, nie wiem, kiedy będziecie chłopaki mężami, dziewczyny będą żonami swoich mężów, że sami będziecie się starali być wierni tej drugiej osobie, a też będziecie liczyć i oczekiwali, że ta druga osoba będzie wam wierna. A więc wzajemny szacunek. Też, tak jakśmy mówili, dla swojego ciała, czyli na przykład, słuchajcie, nie wiem, może często jako jacyś z jakimś przyjacielem, przyjaciółką witacie się na przykład ją przytulając. Ale jeżeli ktoś na przykład sobie tego nie życzy, ktoś nie chce czegoś takiego, to szanujemy to. Jakby nie naruszamy takich czyichś granic, słuchajcie, nie staramy się ich przekraczać. Jeżeli ktoś mówi, nie życzę sobie tego, nie wiem, nie życzę sobie, żebyś mnie, nie wiem, ciągnął za włosy na przykład, nawet jeżeli to robisz żartem, nie, to szanujemy to zdanie drugiego człowieka. Nie robimy niczego, nigdy jakby wbrew drugiej osobie. Nie? Żeby nie sprawić przykrości, żeby tej osoby nie dotknąć, nie zranić. Szanujemy swoje myśli, uczucia, szanujemy też swoje ciała. Dobra, bo ksiądz gada i gada, no to musimy coś zrobić. Co robimy, słuchajcie? Co robimy? Pierwsza rzecz.
No dobra, przeskakując tę samą liczbę liter, odszukasz słowa, które możesz powiedzieć Jezusowi. To mamy tutaj w tym ćwiczeniu. Słuchajcie, zaczynamy od literki M i podpowiem wam, że pomijamy dwie i kolorujemy trzecią. Pomijamy dwie, kolorujemy trzecią. Pomijamy dwie, kolorujemy trzecią. I potem z tego próbujemy ułożyć zdanie. Ciekawe, czy wam wyjdzie. No to co? Ja puszczam piosenkę i oczywiście pracujemy.
Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat. Taki mocny, taki bliski, taki dobry, lepszy od wszystkich. Jesteś przy mnie, moje myśli znasz. O, tylko ty. Jesteś moim bohaterem i najlepszym przyjacielem. Na innego nie zamienię cię. Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie zawiodę się. Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat. Taki mocny, taki bliski, taki dobry, lepszy od wszystkich. Jesteś przy mnie, moje myśli znasz. O, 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 tylko ty.
Ja mam gotowe. Ciekawe, czy wam się udało. Moje serce bije dla ciebie. Gdzie nawet źle napisałem, bo już trochę u mnie późna pora, kiedy dla was tą katechezę kręcę. Moje serce bije dla ciebie. Taki napis wyszedł nam, słuchajcie, z tych zakreślonych literek.
Co to znaczy? Moje serce bije dla Pana Jezusa wtedy, kiedy właśnie postępuję z miłością, szacunkiem, dobrocią dla innych ludzi. Z największą miłością na świecie bije serce Pana Jezusa do nas, które jest pełne miłości do każdego człowieka. Dlatego słuchajcie, mamy teraz obrazek, który mamy wyciąć. Dawno się go nie wycinali. Tutaj go będziemy wklejali. Więc szukajmy w wycinankach, tym razem nie w naklejkach, tylko w wycinankach. Ja mam wycinanki pod koniec naszej książki. Szukam, szukam, gdzie mamy te wycinanki. O, katecheza 17, słuchajcie, ten obrazek. Obrazek właśnie jakby serca Pana Jezusa, tak? To jest obraz, słuchajcie, który pokazuje ogromną miłość Pana Jezusa do każdego z nas, do każdego dziecka, do każdego dorosłego, do waszych rodziców. Pan Jezus, który ogromnie nas kocha, który ma serce pełne miłości i który chce nasze serca też czynić właśnie takimi sercami pełnymi miłości. Dlatego słuchajcie, nożyczki, gdzie ja mam nożyczki? Mam nożyczki, słuchajcie. Zabieram się za wycinanie.
Jesteś moim bohaterem i najlepszym przyjacielem. Na innego nie zamienię cię. Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie zawiodę się. Tylko ty jesteś moim bohaterem i najlepszym przyjacielem. Na innego nie zamienię cię. Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie Zawiodę się.
U mnie gotowe, więc raz jeszcze słuchajcie. Jezus jest z ludźmi czystego serca. Jezus jest z każdym człowiekiem, ale bardzo Mu zależy, żeby w naszych sercach było jak najwięcej miłości. Tak jak w Jego sercu jest ogrom, ogrom miłości do każdego z nas. A więc dzisiaj do tego byśmy taką miłością żyli wobec siebie, słuchajcie, szanując się nawzajem, szanując swoje myśli, uczucia, szanując swoje ciała nawzajem. Do tego nas dzisiaj bardzo mocno zachęca Pan Jezus, do tego zachęca nas przykazanie nie cudzołóż. Tutaj też mamy takie pytanie, poważne pytanie, czy filmy i czasopisma, które oglądasz, są dla ciebie dobre? Drogie dzieci, dobre są takie, które uczą szacunku do człowieka. Czyli jeżeli gdzieś tam, nie wiem, w jakimś filmie, w telewizji, na YouTubie, gdziekolwiek, w jakimś czasopiśmie czulibyście, że no, są jakieś takie rzeczy, które nie szanują człowieka. Nie szanują człowieka, nie szanują też ciała człowieka, to nie warto, słuchajcie, takich rzeczy czytać, na takie rzeczy patrzeć, bo my chcemy uczyć się takiego podejścia, w którym szanujemy się nawzajem, cenimy się nawzajem, cenimy całych siebie, czyli raz jeszcze nasze myśli, uczucia i też, słuchajcie, nasze ciała. Tak nie po kolei, teraz mi się przypomniało, jak sobie spojrzałem. Musimy przykleić nasze numerki do przykazań, słuchajcie, a dzisiaj mamy dwa. Nie cudzołóż to przykazanie szóste i nie pożądaj żony bliźniego swego to przykazanie dziewiąte. A więc szóstka i dziewiątka. Jeżeli ktoś do końca nie wie, które to naklejki, to ja zaraz pokażę. Nie pożądaj żony bliźniego swego. A więc z jednej strony, jeżeli ktoś ma żonę, czy żona ma męża, to jesteśmy sobie wierni, a też jednocześnie, słuchajcie, jeżeli będąc ludźmi dorosłymi, albo nawet, nie wiem, może wy Drogie dzieci, na przykład za parę lat, nie wiem, załóżmy tak sobie, że mówimy na przyszłość na przykład, nie wiem, będziecie mieć chłopcy jakąś swoją dziewczynę, dziewczyny swojego chłopaka, to poważne sprawy, słuchajcie, no ale kiedyś przed większością z was to jest, to jeżeli na przykład, słuchajcie, nie wiem, wiecie, że dana dziewczyna jest dziewczyną od waszego kolegi, to szanujecie to. Czasami młodzież tak mówi, że się próbuje odbić tą drugą osobę komuś. Słuchajcie, nie możemy w ten sposób myśleć, słuchajcie. Szanujemy się nawzajem. A więc jeżeli wiemy, że druga osoba jest jakoś szczególnie bliska komuś, to szanujemy to. Więc o tym też staramy się mocno pamiętać. Dobra, naklejki, słuchajcie, szukamy naklejek, szukamy naklejek, więc ja przewracam na naszą stronę z naklejkami, słuchajcie. Ok, naklejka szósta i naklejka dziewiąta, czyli szóste przykazanie i dziewiąte przykazanie. Odklejamy nasze naklejki, słuchajcie, przyklejamy na właściwe miejsce. Mam nadzieję, że wam się uda. O, mi się troszeczkę potargała, no ale się udało. Przykazanie szóste, przykazanie nie cudzołóż i przykazanie dziewiąte, czyli nie pożądaj żony bliźniego swego. Jeszcze mamy jedno zadanie. Narysowanie serca. Tutaj. No to co? Kończymy naszą piosenkę i wykonujemy rysunek na naszej tablicy z dzisiejszymi przykazaniami.
Dlaczego wszystko zawsze spada w dół? Nie lubię tego przyciągania ziemi. Miało być świetnie, wyszło jak zwykle. Niechcący znów pakuje się w problemy. Zetknięcie z ziemią tak bolesne jest. Niełatwo wstać samemu, ale dziś głowa do góry, ktoś mówi mi, a w mojej głowie się pojawia myśl. Patrzę w niebo, widzę dom. Może ja nie jestem stąd. Wielka przygoda, czasu szkoda, gdy mnie wzywa głos. Ruszam więc, by zdobyć szczyt. Jedna droga, jeden list. Zdobywców wielu, przyjacielu, ty też możesz być.
Tej ziemi.
Pewno wam się lepiej udało ode mnie, słuchajcie. Człowiek czystego serca to człowiek, w którym jest dużo miłości, takiego szukania dobra drugiego, który nie chce wyrządzać krzywdy, który nie chce wykorzystywać drugiego, który nie chce bawić się kosztem drugiego, słuchajcie. Nie, że ja się mam dobry ubaw, bo ktoś płacze, komuś jest smutno. Nie możemy do takich sytuacji dopuszczać, słuchajcie. Pan Jezus, którego serce jest pełne miłości do nas, chce sprawić, że nasze serca też będą pełne takiej miłości, słuchajcie. Dlatego raz, że szanujemy się. Też, słuchajcie, rzecz bardzo ważna. Zwróćcie uwagę bardzo mocno, żeby też szczególnie każdy chłopak szanował każdą dziewczynę, żeby każda dziewczyna szanowała każdego chłopaka. I po prostu jako ludzie szanujemy się nawzajem, słuchajcie. To tyle dzisiejszej katechezy. Bardzo wam dziękuję. Zakończmy wspólną modlitwą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozdrawiam was i do zobaczenia na kolejnej naszej zdalnej katechezie.